Czy możesz wyobrazić sobie poranek bez gorącej kawy?
Albo randkę bez szpilek, kwiaty bez płatków,
Dzień bez komputera?
huśtawkę bez dzieci, świat bez czekolady, miasto bez ludzi.
Ja nie wyobrażam sobie świata bez inkubatorów A I P.
A ja wyobrażam.
Zdolni ludzie zakładają firmy w Niemczech i Wielkiej Brytanii. W Polsce nie powstają nowe firmy. Brak jest nowych miejsc pracy. Stopa bezrobocia wciąż rośnie.
No i co? I że niby ja nie mogę sobie założyć firmy? Na próbę bez ZUS? I że niby nie istnieje siedem tysięcy takich firm, które zatrudniają kilkadziesiąt tysięcy Polaków, płacących miliony podatku do budżetu państwa. A co więcej, że niby nie ma pięćdziesięciu biur, z których mogę korzystać bez limitu?
No właśnie. To czego my siedzimy na ulicy i zbieramy na własną firmę?
Skończ z nie. Dołącz do inkubatorów A I P.